A w dzisiejszym filmie sukienki kwiatowe w różnych kolorach oraz materiałach. Klasyczna czarna sukienka, biała bawełniana szmizjerka, sukienka dzianinowa, eleganckie spodnie, sweterek w paski i kamizelka w zestawie ze spodniami. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym Mierzymy C and A. Jestem bardzo ciekawa, jak te ubrania wypadną i czy w ogóle trafiłam z rozmiarami, bo naprawdę nie pamiętam, kiedy coś ostatnio kupiłam w tym sklepie. Także koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy lubicie ten sklep i czy często do niego zaglądacie. No i oczywiście, jeśli jesteście ciekawi, co zamówiłam, zapraszam do oglądania dalej. Oczywiście zaczynamy od sukienek i na pierwszy ogień idzie taka biała sukienka w kwiecistym princie, także wskakuję w nią i zobaczymy, jak będzie wyglądać na sylwetce. Sukienka jest w rozmiarze czterdzieści cztery, ma bardzo ładny print, jest z bawełny, ale jest to taka, wiecie, szeleszcząca, koszulowa bawełna. Jednak ona jest na mnie sporo za mała. Ma tutaj guziczki przy rękawach, ale ja ich nawet nie dopnę, bo mam do niej za grube ręce. Tutaj z boku też naprawdę sporo miejsca mi brakuje, także spokojnie, myślę z pięć centymetrów. Także no ona idzie do zwrotu, ma bardzo ładny kwiatowy wzór, no ale widzicie <laughs> sami, jak to wygląda, także no nie dla mnie, więc tutaj myślę, że spokojnie trzeba brać chociaż jeden rozmiar większy niż nosi się normalnie. Druga sukienka ma przepiękny kolor, również jest w kwiatowym princie. No, jeden z moich ulubionych kolorów, czyli taki głęboki niebieski. Także wskakuję w nią i mam nadzieję, że będzie wyglądała lepiej niż ta, którą mam teraz na sobie. Ta sukienka jest również w rozmiarze czterdzieści cztery. No i tutaj już rozmiar jest wręcz idealny, więc po prostu Trzeba, nawet nie powiem, że trzeba <laughs> sprawdzać tabelę rozmiarów, bo tabela rozmiarów była taka sama do jednej i do drugiej rzeczy. Ale wracając do sukienki, ma bardzo ładny taki twarzowy kolor. No ja ogólnie <laughs> tutaj nie będę obiektywna, ponieważ uwielbia, uwielbiam sukienki kopertowe i lubię printy kwiatowe, więc no dla mnie to jest sukienka idealna. Ma bardzo przyjemny taki zwiewny materiał. Ona jest przeciągana przez taką dziurkę z boku, przez co jest związana później na zakładkę. No wygląda naprawdę bardzo ładnie i wydaje mi się, że to będzie idealna propozycja na nadchodzące komunie. Kolejna sukienka w kwiatowym princie. Tutaj mamy już nieco inny krój, właśnie z takim rozpinanym dekoltem. Także wskakuję w nią i zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądać. I ta sukienka jest również w rozmiarze czterdzieści cztery, jest z bardzo przyjemnego materiału. Wydaje mi się, że jest to wiskoza. I zobaczcie, ta pierwsza w rozmiarze czterdzieści cztery była za mała, ta druga była idealna, <laughs> natomiast tutaj mam jeszcze naprawdę dużo luzu. Spokojnie bym mogła zamówić czterdzieści dwa, a może i nawet czterdzieści, także no nie wiem, jeśli chodzi o rozmiarówkę w tym sklepie, no to jak widać jest totalna loteria, tym bardziej, że tabela rozmiarów jest jedna, także nawet nie ma czym się za bardzo sugerować. Ale naprawdę bardzo ładnie jest ta sukienka wykonana, materiał jest przyjemny, żadne nitki nie wystają i czuć też, że ta wiskoza to jest taka porządniejsza wiskoza, że nie jest to jakaś tam najtańsza, jak czasami w niektórych sukienkach jest, ale ten materiał naprawdę czuć, że jest taki porządny i przyjemny, ale trzeba też podkreślić, że te rzeczy w C and A nie są najtańsze, także no ale przynajmniej tą jakość widać, także no jak dla mnie naprawdę jest to bardzo ładna sukienka. Jeśli lubicie siebie w takich krojach, no to warto spróbować. Kolejna sukienka jest to taka klasyczna mała czarna. Szczerze mówiąc spodziewałam się trochę czego innego, no ale przymierzmy i zobaczmy, jak będzie wyglądać. Ta sukienka jest również w rozmiarze czterdzieści cztery.
Ja myślałam, że ona będzie taka bardziej codzienna, jednak teraz jak ją przymierzyłam i ten materiał też jest taki lekko śliski, no to tutaj już w zależności od dodatków myślę, że jest to fajna sukienka, na przykład jak pracujecie gdzieś w biurze, ale nie musicie być stricte w białej koszuli, więc jest to taka fajna propozycja na lato, ale myślę, że na co dzień do jakichś sandałków czy do trampek też by się obroniła, jednak ma ona też tutaj poduszki na ramionach, przez co trochę nas tutaj powiększa. Naprawdę głęboki dekolt, który ja sobie teraz po prostu spięłam mikrofonem. No ogólnie jest bardzo ładna. Tutaj też jest taka trochę węższa w talii, przez co robi nam tą talię. Myślę, że jest to naprawdę poprawna sukienka. Nie jest to takie nie wiadomo co, ale taka do latania na co dzień myślę, że jak najbardziej ok, a nawet do szpilek i do jakichś takich mocniejszych dodatków na imprezę też by się nadała. Dalej mamy białą, taką bawełnianą szmizjerkę i ja ją zamówiłam, bo pod ostatnim filmikiem z Sinsaya, gdzie była taka niebieska koszulowa, parę z Was pisało, że się na nią czaiło, ale jest wyprzedana, więc zamówiłam teraz białą, jest też błękitna, więc zobaczymy, może to będzie ciekawa alternatywa. <laughs> Siostro, skalpel proszę. <laughs> Sukienka jest również w rozmiarze czterdzieści cztery i ona jest ogromna. Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca. Ona wygląda, jakbym pożyczyła ją od dwóch Marcinów. <laughs> No nie, tak serio, naprawdę wypada duża, więc rozmiar albo nawet dwa mniejszą sugerowałabym Wam wybrać. Ogólnie jeśli chodzi o wykonanie, to wykonana jest naprawdę ok. Ma też fajną długość. Chyba jakoś wyjątkowo też nie prześwituje jak na tego typu sukienkę. Ma dobrej długości rękawy, które możecie sobie właśnie wywinąć, tak jak ja tutaj wywinęłam. Występuje też na pewno właśnie w, niebies- w niebieskiej wersji kolorystycznej. Myślę, że na lato, do latania jak najbardziej na tak. Ja ją bym widziała z jakimiś klapkami i takim słomianym koszykiem i będzie wyglądać naprawdę fajnie.
Dalej mamy dzianinową sukienkę z prążka. Jest to taka trochę jesienna stylizacja, ale jest bez rękawów, materiał też jest naturalny, jak dobrze pamiętam, więc może być to też opcja na taką wiosenną pogodę. Sukienka jest w rozmiarze L, jest wykonana naprawdę bardzo ładnie, materiał jest bardzo przyjemny. Ja ogólnie bardzo lubię takie sukienki z prążka i naprawdę bardzo dużo już ich przymierzyłam od czasu, kiedy nagrywam tą serię. I ta jest naprawdę wykonana bardzo ładnie, nie ma się tutaj do czego przyczepić. Czuć, że ten materiał jest taki porządniejszy, ma fajną długość, ma też ładny odcień beżu, bo czasami te kolory są takie trupie i bardzo tak wybladzają twarz. Chyba nie ma takiego słowa, ale wiecie, o co mi chodzi. Także jeśli lubicie tego typu sukienki, to ta jak najbardziej jest godna polecenia. Dalej mam takie wrzosowe spodnie. One są takie bardziej eleganckie i to jest w ogóle linia C and A Premium. Nie wiedziałam, szczerze mówiąc, że mają taką linię, więc zamówiłam na próbę, zobaczymy. I do tego wzięłam taki klasyczny sweterek w paski. No ja ogólnie byłabym chyba chora, gdybym <laughs> nie przetestowała swetra w paski z jakiejś sieciówki, z której dawno nic nie zamawiałam. Także przymierzymy sobie to razem i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Spodnie są w rozmiarze czterdzieści cztery, natomiast sweter jest w rozmiarze L i spodnie są wykonane naprawdę bardzo ładnie. Czuć, że ten materiał jest taki porządny i taki drogi. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale wygląda on naprawdę na dużo droższy niż był, bo ja te spodnie kupiłam za chyba sto dwadzieścia dziewięć złotych. Także no cena naprawdę super. Jeśli chodzi rozmiarowo, to one są trochę za duże, są na mnie luźne właśnie w pasie, więc tutaj raczej musiałabym celować w czterdzieści dwa. Natomiast jeśli chodzi o sweter, on jest wykonany <laughs> tragicznie. W ogóle mi się nie podoba, nie jest warty tej ceny, bo kosztował coś koło stu pięćdziesięciu złotych, więc wydaje mi się, że za tą cenę znajdziecie dużo fajniejsze swetry w sieciówkach. Także no, tutaj akurat swetra nie polecam. W kilku miejscach jest też zaciągnięty, no i ogólnie nie wygląda dobrze, także no, swetra nie polecam. Spodnie, jeśli jeszcze są, a szukacie tego typu, to jak najbardziej można zamawiać.
I już na sam koniec mam taką jasną kamizelkę i do tego mam też szorty, więc zaraz sobie to przymierzymy razem. Po ostatnich <laughs> przymiarkach kamizelki z Sinsaya, która coś nie może do mnie dojść, bo zamówiłam ją już prawie dwa tygodnie temu, jeszcze nie dotarła. Zamówiłam taki zestaw, no i zobaczymy, jak będzie wyglądał. Zarówno szorty, jak i kamizelka są w rozmiarze czterdzieści cztery. Jeśli chodzi o szorty, one rozmiarowo są dobre, jednak są bardzo szerokie, przez co nie wygląda to najlepiej, a już na pewno nie z tą kamizelką. Kamizelka jest, myślę, tak o rozmiar, a nawet dwa rozmiary za duża, przez co też nie prezentuje się najlepiej. Ma fajny kolor, bo to jest coś takiego, to jest taki chłodny beż, delikatnie wpadający w szary. Ogólnie, gdyby zamówić rozmiar mniejszą, myślę, że mogłoby się to obronić. Jednak tutaj mamy kamizelkę za sto sześćdziesiąt złotych, ta z Sinsaya kosztowała sześćdziesiąt, więc biorąc pod uwagę stosunek ceny do jakości, no to jednak bym stawiała na Sinsay. Także tak to wygląda w całości. No i co, będziemy już kończyć ten film. Dziękuję Wam bardzo, że dotrwaliście do końca. Koniecznie dajcie znać, czy chcecie więcej filmów właśnie z tego sklepu. Napiszcie również w komentarzach, czy coś Wam się podobało. No i widzimy się w kolejnym filmie już niebawem. Oczywiście zapraszam też na poprzednie filmy z tej serii. Do zobaczenia. Pa!